Hej, witajcie w nowym vlogu. Jesteśmy na budowie. Budujemy nowy dom, z czego się bardzo, bardzo cieszymy. I również cieszy mnie fakt, że mogę w końcu nagrać o tym odcinek. Dzisiaj Wam pokażę trochę, co udało nam się stworzyć, jak wygląda dom, jakie mamy w nim pomieszczenia. Pokażę Wam również działkę, ponieważ jest bardzo ładna i ciekawa. Od dzisiaj będzie się pojawiało trochę więcej odcinków właśnie związanych z wykańczaniem wnętrz, z budową, a następnie z przeprowadzką. Mam nadzieję, że już niebawem. Jeżeli interesuje Was tematyka domowa, wykańczanie wnętrz, urządzanie, budowa, to Was bardzo zapraszam do subskrypcji mojego kanału, ponieważ takich odcinków będzie więcej. Zostaw subskrypcję i lajka, będzie mi bardzo, bardzo miło. A teraz przejdę się po naszym domu i Wam pokażę, jak on wygląda. Taki house tour budowlany. Wyszłam na nasz ogród i tu jest tak przepięknie, ja nie mogę wyjść z podziwu. Za mną stoi nasz dom. Zobaczcie, jak on jest daleko. Coś tutaj lata nade mną. Nie wiem, czy to jakiś dron, czy co. Dziwne dźwięki, nie wiem, co to jest. Okej, więc wracając. Działka jest duża, bo ma 3600 metrów. Jest dłuższa niż szersza, dlatego ten domek jest tak daleko. Chcieliśmy tutaj zachować przestrzeń. Przed nami jest przepiękne jezioro, które już Wam pokazuję. Okej, to był dron. Ktoś tutaj sobie lata dronem. W ogóle chyba też kupię drona, bo fajne tutaj mogą być ujęcia nad jeziorkiem. Będziemy mieli bezpośredni dostęp do jeziora, na którym planujemy sobie zbudować pomost i zrobić jakąś plażę. Na pewno ładnie zagospodarujemy to miejsce. Zostawimy odgrodzone, bo jednak linia brzegowa przy jeziorze musi, takie są przepisy, musi zostać wolna, nie możemy się odgrodzić. No i żeby nikt nam na teren naszej działki nie wchodził, to zostawimy bramę. Może wymienimy ją na nowszą od tej, co jest aktualnie. Teraz Wam pokażę, jaki mam widok przed sobą. Piękny. Wyszło słoneczko, więc od razu nagrywam ujęcia. Zobaczcie, jakie mamy tutaj wielkie drzewa. Zastanawialiśmy się, czy je zostawić, czy usunąć, ale raczej je zostawimy. One już są bardzo stare, więc bardziej usunąć ze względów bezpieczeństwa. I tutaj mamy nasze jeziorko.
Więc jesteśmy teraz przy drzwiach wejściowych w tak zwanym wiatrołapie i na lewo jest garaż. My będziemy tutaj, jeżeli chodzi o garaż, no to tym wejściem głównie wchodzić, jak wjedziemy samochodem. Otworzę bramę do garażu, żeby trochę światło wpadło. Będziemy tutaj sobie tędy wchodzić do domu przez właśnie drzwi garażowe. Garaż jest duży, bo ma aż 40 parę metrów, więc wejdą spokojnie dwa samochody. Tam będzie okno, gdzie widzicie teraz tą watę. I tam dalej te drzwiczki, to jest kotłownia, pompa ciepła i tak dalej. Na wprost drzwi do garażu mamy taką szatnię, czyli tutaj będą szafy, będzie zabudowa na kurtki, buty i jakieś takie rzeczy wyjściowe. Ale szafa również będzie tutaj w tym miejscu. Na wprost wejścia jest salon z dużymi oknami, które są dosyć wysokie. One mają, nie wiem, 6 albo 7 metrów wysokości, więc pięknie nam oświetlą cały salon. I jest antresola. Tutaj jak pójdziemy w lewą stronę, to mamy małe WC. Ono jest bardzo malutkie, więc tutaj będzie tylko toaleta i umywalka, żeby umyć ręce. I tutaj mamy biuro. Biuro jest też z wyjściem na ogród i z widokiem na jezioro. Biuro ma tak chyba około 20 metrów. Jest całkiem fajne i bardzo ustawne. Tutaj mamy właśnie teraz pogląd na salon z drugiej strony. Na ściance, na której tutaj widać, o na tej, będzie wisiał telewizor. Ona będzie troszeczkę poszerzona w tą stronę. Tutaj będzie wychodził kominek taki parowy. Mieliśmy już to w projekcie wnętrza, już to kiedyś w hotelu zobaczyłam, mi się on bardzo spodobał i wiedziałam, że chcę go mieć w swoim domu. A tutaj będzie stała duży narożnik. Czyli sobie będziemy siedzieli tyłem do ogrodu, oglądali telewizję. Tu jest też wyjście na ogród jedno, głównie i jeszcze tam jest drugie wyjście na ogród. Tutaj. Obok salonu jest jadalnia. Idziemy teraz do jadalni, gdzie będzie stał duży stół na 8 osób. Będzie klimatyzacja, będzie również zabudowa na różnego rodzaju kieliszki i jakieś dekoracje, naczynia.
A tutaj po prawej stronie jest kuchnia. Tutaj to, co wystaje z ziemi, to jest taka instalacja do pochłaniacza podblatowego, który będzie znajdował się w płycie indukcyjnej. I chcieliśmy mieć właśnie wyprowadzenie na zewnątrz, poza budynek. Tutaj będzie zlew, będzie wyspa. Wejdziemy teraz do kuchni. I jak będę gotowała, to będę miała tutaj dokładnie taki widok, czyli tam jest korytarz, a na prawą stronę będę miała również widok na salon, jadalnię i ogród. Poza kuchnią mamy również spiżarnię, która się mieści w tym miejscu. Spiżarnia jest identycznej wielkości co szatnia. Wychodzimy z kuchni, idziemy przez salon i już tutaj widać u góry antresolę. Schody będą w tym miejscu. Będą to schody na takim profilu bocznym, jak ja to mówię, takie ala lewitujące. I tam się będzie wchodziło na piętro. Zaraz wejdę na piętro i Wam pokażę, jakie pomieszczenia mamy u góry. Tutaj te czarne rurki to jest rekuperacja. Mamy również elektrykę już zrobioną, tynki. No i robi się ogrzewanie podłogowe. A w poniedziałek mamy już wylewane posadzki, czyli dom, można powiedzieć, będzie wstępnie przygotowany do tego, aby zacząć go wykańczać, ale jeszcze jedna najważniejsza rzecz to będzie elewacja. Jesteśmy u góry, tutaj jest korytarz. Pokażę Wam jeszcze widok, jaki mamy. I z góry pięknie widać również jeziorko. Tamte drzewka małe troszkę chyba zetniemy, żeby jeszcze bardziej odkryć ten widok. Pójdziemy teraz korytarzem, na wprost widać pralnię. Będę miała fajną, wygodną pralnię z rozstawioną deską do prasowania. Tutaj będzie pralka, suszarka i duża zabudowa na całą ścianę. Tam na końcu będzie jakiś zlew. Tu będzie stała sobie rozstawiona na stałe deska do prasowania i to jest na pewno duża wygoda. Obok pralni jest pokój z przepięknym widokiem na ogród i jezioro i z dosyć dużym tarasem. Już Wam pokazuję ten taras. Tu jest wyjście na taras. Pokój ma duże okna, więc dużo światła wpada. We wszystkich pokojach będą zasłony, a na zewnątrz będą żaluzje fasadowe, więc będzie można sobie regulować takie natężenie światła wewnątrz. Naprzeciwko mamy wejście do kolejnego pokoju. Ten pokój jest też bardzo fajny, bo jest ustawny, jest większy od tego, od strony jeziora. No i też piękne przeszklenia i super widok.
Wychodzimy na korytarz. Mamy widok tutaj na dół, na salon, na okna i tutaj mamy łazienkę, która jest nietypowa, ponieważ u góry jest dosyć wysoka i u góry ma takie okienka. Tutaj będzie sauna. To jest takie właśnie pomieszczenie dosyć małe, ale idealne na saunę. Tutaj będzie umywalka, prysznic i tutaj będzie wanna. Jesteśmy w pokoju numer 3. Jest to najmniejszy pokój od strony frontowej. Tutaj jest wnęka, to będzie zabudowane, oczywiście będzie jakaś komoda, szafa. I na pewno jest fajnie zrobione, jeżeli chodzi o ustawność. I mimo tego, że nie jest od strony jeziora, to też jest całkiem przyjemny. I jak się wychodzi z tego pokoju, od razu jest ten piękny widok. Jesteśmy teraz w pomieszczeniu master, czyli to będzie nasza łazienka. Tutaj, gdzie stoję, będzie wanna wolno stojąca. Przede mną będą umywalki, toaleta, ale chodźcie za mną. Teraz przejdziemy z łazienki do naszej garderoby, tak zwana garderoba master. Za mną będą duże szafy na każdej ze ścian, a na środku będzie wyspa. I z garderoby przejdziemy do naszej przepięknej sypialni. W tym miejscu będzie łóżko, przede mną będzie telewizor, no i przepiękny widok na jezioro, mamy balkon, widok na ogród. Dajcie znać, jak Wam się podoba nasz nowy dom. Ja Wam zaraz pokażę na tablecie zdjęcia, jak to wyglądało, zanim jeszcze cokolwiek tu powstało, czyli jeszcze przed wykopywaniem fundamentów. W sumie Wam pokażę zdjęcia z momentu zakupu działki. Było tu już wtedy przepięknie. Tutaj mam zdjęcie działki jeszcze przed budową domu. Tak to właśnie wyglądało, jak przyjechaliśmy kupić działkę. Jest ona bardzo zadbana, były na niej już właśnie takie piękne drzewa, choinki, drzewka owocowe. Blisko domu mamy czereśnie. Ona urosła już razy dwa od momentu zakupu. Wiosną one kwitną właśnie na takie białe, mają takie białe, piękne kwiatki i to wygląda niesamowicie. Niestety teraz podczas budowy wszystko się zmieniło, ale będziemy tutaj ten ogród doprowadzać do ładu i będzie tak ładnie zielono. Na tym zdjęciu jest moment kopania fundamentów. Zaraz pokażę kolejne zdjęcia. Chwileczkę.
Tutaj już mamy fundamenty. Tutaj zdjęcie zimą, też było bardzo ładnie, jak śnieg spadł. Tutaj jeszcze jak nie było dachu i okien, stan surowy, otwarty tak zwany. I tutaj jeszcze zanim sąsiad z boku wybudował dom, ponieważ tutaj teraz sąsiad ma swój domek. O, tutaj w tym miejscu jest nasz dom i tutaj jest ta czereśnia, która pięknie kwitnie. No i tam jest jeziorko. A tu przepiękne zdjęcie, które zrobiłam jesienią. Ten ogród się zmienia w zależności od pory roku. I to już widzieliście. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym vlogu. Pa, pa!